Cześć wam. Dzisiaj trochę cieplej, bo -6 tylko. Za 15 siódma rano. Damy kurkom, damy gołębiom pojeść. Cip, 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 cip. Wodę już rozniosłem. <laughs> Dobra, idziemy dać gołąbkom. Dereszkom już też wodę dałem. To im daję taką energetyczną karpę i trochę beka mieszam tam. I pszenicy mają mnóstwo tutaj. Głodne nie są. Dereszki zdrowe, dostały witaminki. Takie do dzióbka na kwarantannę. Kiedyś mi weterynarz dał takie, masz, mówi, takie wzmacniające, mówi. To na kwarantannę mogą być. Dobra, idziemy do nich. Już głodne są na pewno. Wczoraj późno wróciłem, nie byłem u nich. Ale od razu widać, że ojciec oprzątał, bo pszenicy pełno. On im nigdy nie żałuje jedzenia. Dzisiaj ma być trochę cieplej, nie wiem, zobaczę, bo nawet ma być w końcu 2 na plusie u mnie, tu w moim rejonie. Może je wypuszczę koło południa. Wieczorem znowu jadę do roboty. O. I pszenicy w korytku dużo. Ech, ten ojciec to jest. Wodę im dałem, bo tak to zamarznie moment. O, parka bocianów sobie siedzi. Tam są łobuzy. O, dereszki. Ten karmnik, o. Chciałbym sobie kupić ogólnie karmnik taki jak mam tam obydwa. Te 1,50 m. Ten, nie wiem, stary, jak zrobiłem gołębnik, już nie kupowałem wszystkich. A chciałbym mieć jednakowe.
Mam jeszcze takie ze starego gołębnika, chyba 60. Ale to jakby było mało, to wtedy im dostawię. O, wiedeńszczaki żywe. O, muzyka, tańcuje. Dobra, damy im jeść, niech pojedzą, bo może są trochę głodne, a może nie. One są cwane. Tą wysokoenergetyczną z bekawy jedzą. A pszenica zostaje, chyba że im bardzo późno dał jeść. Nie wiem, jak on to zrobił. Muszę go zadzwonić i spytać, co on mi tutaj zrobił. A jeszcze trochę im sypnę, bo za dużo będzie. Niech mają na cały dzień. O, głodne. Jednak głodne. Powiedzą, że jest co lepszego w karmie. Niech sobie pojedzą. Tam też zajadają. Tu ojciec coś mówił, że widział, że mówi, coś ci się chyba spieprzyło, bo czarna berlinka i czerwony samiec podobno się sparzyły, ale ja nie wiem, wszystko było w parach. Nie wiem, co tam się wydarzyło. Powiedział, patrzył przez szybę tu, a one na ziemi się sparzyły. No te na pewno nie, bo tutaj jest, te żółte są w parze. Blauwindry też wszystkie w parach. Kubki ok. Nic się nie dzieje złego. Tylko się cieszyć. <laughs> Zaraz wam opowiem o kumplu. Gołębiom nie sprzątam, bo wszystko zamarzło. <clears throat> Tym dzisiaj tylko trochę zgarnę. Tym trochę zgarnę i świeżych trocinek wsypę tylko dzisiaj. <laughs> Jak gruczy? Znaczy, że zdrowe, aż miło popatrzeć.
A teraz mam taką pamiątkę po dziadku. O, taka klateczka. Nie wiem, czy pamiętacie takich. Ale to jeszcze jak mój ojciec był młody, chodził do szkoły, to pamięta, jak dziadek do pracy jeździł pociągiem i zabierał ją ze sobą i zawsze w soboty coś tam sobie dokupił do hodowli. O, taka. Pewnie znacie, bo to kiedyś na pewno było popularne. Dobra, nagram wam, jak będę je wypuszczał bliżej południa, bo ma być cieplej. Siema. Miałem wam dograć, jak wypuszczam gołębie. A tu ile, 2 godziny utrwało? 2,5 i trochę przysypało. Ale i tak je wypuszczę, bo 1 stopień na plusie to nie były wypuszczane cały tydzień. Niech może chociaż trochę rozprostują skrzydła, o ile wyjdą w taki śnieg. Dużo nie ma, z 5 centymetrów nasypało, ale niby ma padać. O, już wychodzą. Wypuścimy je, niech sobie trochę rozprostują skrzydełka. O. Na początku tygodnia był kumpel u mnie, Janek. Zabrał ten fejgitar. Zabrał ten fejgitar. Coś nie chcą wychodzić za mocno. Pojechaliśmy, zamontowaliśmy. A zanim jeszcze pojechaliśmy, to tak mu się te moje dereszki spodobały, że w ogóle nie chciał pojechać, tylko sprzedaj mi i sprzedaj, mówię, starczy ci, mówię, nakupiłeś 25 Budapesztów, mówię. Ile ty tego chcesz mieć? No i pojechaliśmy, zamontowałem mu ten fejgiter, pomógł mi trochę, ja jemu. Mówi, chodź, coś ci pokażę. On jeszcze był w niedzielę na rynku, a mi wcale się nie przyznał. Ja patrzę, idziemy do klatki, a tam para zakonników, tak, to się chyba zakonniki nazywają, takie z koronką, czarne łebki. Ja mówię, na co ci to? A on mówi, a będzie miał.
Gołębi nigdy za wiele, jak on to mówi. Ale czego u niego nie ma, ludzie, to jest naprawdę Janek, to jest Janek. Tam są Budapeszty, srebrniaki, krymki długie. Nawet parę pawików jest. Mulemansy jakieś ma. Normalnie tam jest wszystko i nic, czego dusza zapragnie. O, <laughs> wylazły też w śniegu będą. Niech chwilę pochodzą sobie. O, łapciuszki. Ja powiem wam, że mam już dosyć tych łapciatych, jak one pierzeją, co się dzieje. Tyle lat je trzymam, ale coraz bardziej mam ich dosyć. Ale no, coś trzeba trzymać, coś, co się lubi, najważniejsze, prawda? O, tu łapcie non stop poniszczone. O nie trzeba bardzo dbać, trzeba naprawdę wypuszczać tylko w dobrą pogodę i teraz będą się tarzać w śniegu. Także powiem wam, że mój najlepszy kolega taki gołębiarski, Janek, no to on już mnie niczym nie zaskoczy. No, ale tak zmarzł wtedy w Nowym Dworze, powiedział, nie, on już nie jedzie, już starczy. Zimno było, zmarzł to. A Ryms, teraz się okazało, że był jeszcze w Skierniewicach na targu w niedzielę. I znowu coś sobie dokupił. Ale takich to jeszcze nie miał, tych zakonników. Ja też ich nigdy nie miałem. Mówił, że były jakieś tam, mówi do mnie krótkie, mówi fajne. Ja mówię, jakie krótkie były? Co znowu było do mnie? Mówi, a to musisz zobaczyć, mówi, żeby ci się spodobały jakieś białe brodawczaki, mówi, fajne, takie, mówi, zgrabne. Ja mówię, no to bym musiał zobaczyć, bo tak to w ciemno się gołębi nie kupuje. No, także walentynki gołąbki w śniegu mają. <laughs> Niezłe jaja. Trzymajcie się, cześć.